Dzień dobry. Tak jak Olu wspomniałaś, jeżeli chodzi o przebieg wyborów parlamentarnych, nie ma tutaj większych incydentów, nie ma większych uwag, ale najwięcej wątpliwości pojawia się właśnie w związku z referendum, które odbywa się równolegle do wyborów parlamentarnych. Powiedziałaś przed chwilą, że w internecie pojawiają się komentarze, że komisje wyborcze pytają, które karty wydać albo czy dany wyborca pobiera kartę referendalną. To jest część takich komentarzy, które znaleziono w internecie, które pojawiły się w internecie i tu wyborcy opisują, że otrzymywali od członków obwodowych komisji wyborczych takie pytania. Również tego typu informacje, tego typu sugestie, tego typu doniesienia docierały do tych organów, które zarządzają wyborami, czyli Państwowej Komisji Wyborczej, i Państwowa Komisja Wyborcza po pierwsze mówi, że instruktaż przeszedł każdy członek komisji wyborczej i jest jasno powiedziane, że musi wydać 3 karty zarówno w wyborach parlamentarnych, jak i w referendum, a dopiero jeżeli dany wyborca nie chce pobrać karty referendalnej, to dany wyborca musi taką wolę powiedzieć. Jednak w niektórych przypadkach jest inaczej. Dlatego Sylwester Marciniak, przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, dosłownie przed 2 godzinami przesłał takie pismo do wszystkich obwodowych komisji wyborczych, aby przypomnieć wszystkim członkom, jak wygląda ta procedura i co można robić i czego nie można robić. I tu jasno można przeczytać, że należy wskazywać komisjom, że wyborca ma prawo odmówić przyjęcia którejś z kart do głosowania, natomiast komisja obwodowa nie może pytać, które karty ma wydać. A jak dokładnie powinna przebiegać ta procedura, o tym już mówi Magdalena Pietrzak, szefowa Krajowego Biura Wyborczego.
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że po stwierdzeniu tożsamości wyborcy i z odnalezieniu go na spisie komisja wydaje wszystkie karty do głosowania, czyli 3 w dniu dzisiejszym i do Sejmu, i do Senatu, i do referendum. I w momencie, kiedy wyborca stwierdzi, że nie chce brać udziału w którymkolwiek z tych głosowań, to komisja po prostu takiej karty mu nie wydaje. Kartę zostawia, a w rubryce odpowiedniej w spisie wyborców, to jest rubryka uwagi, musi odnotować ten fakt, pisząc, której karty wyborca nie odebrał. Mówię, to jest niezbędne dla komisji, żeby mogła się rozliczyć potem z otrzymanych kart do głosowania, żeby liczba się zgadzała z tym, co otrzymali, i z tym, co wyjmą potem z urny.
Przedstawiciele organów, które wybory organizują, podkreślają, że wszyscy przeszli instruktaż, jak wydawać karty, jednak tak jak ja wspomniałem przed chwilą, dodatkowe pismo zostało teraz przesłane. Ale na zakończenie wspomnijmy jeszcze o samych wyborach parlamentarnych, bo one przebiegają spokojnie. W całym kraju doszło tylko do około 170 incydentów niegroźnych, jeżeli chodzi o przebieg całych wyborów. Często zdarza się, że karty nie są podstemplowane i do takiej sytuacji doszło w Puławach. 8 kart wydano, które nie miały stempla i niestety, zgodnie z przepisami one trafiły do urny, ale ten głos zostanie uznany za nieważny. Ważna informacja za to na koniec. Jeżeli Państwo nie wiedzą, gdzie jest obwód wyborczy, w którym powinniście Państwo zagłosować, to w internecie jest specjalna strona internetowa, która rozwieje Państwa wątpliwości, albo można skorzystać z aplikacji mObywatel 2. Tam po wejściu w dział wybory od razu zostanie pokazany adres miejsca, w którym my dziś do godziny 21 możemy oddać głos w wyborach parlamentarnych oraz wypowiedzieć się w referendum ogólnokrajowym.
A tych szczegółowych informacji udzielił Michał Trantau. Dziękuję.